Janek Pisicela.
No.
LSPD. <laughs> Pan policjant. <laughs> W porządku pilnuje. <laughs>
Komander. Jest. Będzie.
08 do 0 do 11.
01 zgłasza.
20.
To jest pierwszy.
Witam, witam, zapraszam.
4 za 2 do...
Witam. Jasne.
Lucyna, spocznij proszę.
Dobra.
Jeszcze raz?
Spocznij proszę, Lucyna.
Jasne.
Usiądziesz, Lucyna?
No zaraz, bo to cięższe szefie daje, no.
Kurwa, cierpliwość moja kończy do ciebie.
O, zaraz.
No.
No i co siedzę.
Że Lucynko, z racji tego, że dzisiaj już jestem pełnoprawnym komendantem, czas na zmianę, prawda? Lucynko, z racji tego, że od wczoraj prowadzimy tutaj, można powiedzieć, taką kampanię społeczną Stop Judaszowaniu i po prostu, no inaczej postrzegamy troszkę
No.
Mike 1, 3, pierwszy status.
osoby, które mają rude włosy, prawda? No więc teraz, Lucynka, są dwa rozwiązania.
No.
Pierwsze rozwiązanie jest takie, że po prostu przeniesiemy cię do departamentu Gregory'ego Montany.
Nie no, szanujmy się, no.
Tracker, jakie radio?
A drugie to jest takie,
Radyjko 3.
że na te rude włosy pierdolniesz sobie niebieską pasemkę.
5, 3 plus 3, przeżywa radio do trackera, ta. Niebieską pasemkę?
Tak.
O kurde, ale by to wyglądało fatalnie.
Tak, dlatego... Proszę?
To nie wyglądałoby fatalnie?
Proszę?
A czemu akurat niebieską?
Kuksic Ksanderowi.
A, no dobra, to brzmi dobrze.
No. Dlatego proszę udać się ze wszystkimi swoimi judaszowymi koleżankami i prosiłbym o element niebieski, oczywiście na głowie.
Dobra. No. No.
No jest jeszcze trzecia sprawa, Lucynka.
No jaka?
Kurwa, ta oznaka 408, kurwa, Lucynka, no wysoko dosyć jesteś, nie?
No wiem.
Wysoko.
No, no tak, no jestem.
Kurwa, no.
No.
No, kurwa, Lucynko. No, no degradacja będzie dzisiaj.
Jaka degradacja?
Tak zauważyłem, że ty za tymi chłopami tylko, kurwa, nic więcej. Kurwa, Lucynka. No, oficer 2 może.
Tak wysoko?
451 do 10-1. Czy jest jakiś wolny patrol solo wsparcia?
Ja mogę wrócić na kadeta, jeżeli nie będę musiała nic robić i mogę udawać, że nic nie potrafię na kadeta.
I to jest następna właśnie kwestia.
20.
Lucynka, wiesz co, bo Właśnie o to chodzi, żeby ty już była tym oficerem 2, prawda?
Mhm.
Ale obowiązki byś miała tak jak teraz, wiesz?
O, już to kiedyś gdzieś słyszałam. Nie ma takiej możliwości.
No. No to kurwa mundur na kołek i siema.
<laughs> Już to kiedyś gdzieś słyszałam.
No.
A, wiem gdzie słyszałam. Jak dostałam degradację z 02 na kapitana.
Mhm.
Tak, no. <laughs> Pamiętam.
Nie no, Lucynka, zrób sobie tylko z włosami porządek, dobrze?
Dobra, se zrobię.
No.
I z tego co widzę na służbie chyba tylko jestem ja ruda, więc ciężko mi jest kogo innego zgarnąć jeszcze.
Dobra, a gdzie jest Jacek?
Oj, nie widziałam dzisiaj Jacusia. Ostatni tracker 35 radio 4.
No dobra, dobra, wszystko.
Dobra, pasuje.
401 do 451.
Zgłaszam.
Zapraszam do biura. <laughs>
Dzień dobry. Za co pochwała w dniu dzisiejszym?
Dzień dobry, proszę rozpocząć.
Dzień dobry.
Ja Gustawa prosiłem tylko tutaj.
Witam szefa.
Witam.
My jego ochroniarze.
Pójdziesz mi!
Sam prosił.
Nie dajcie się przykrzyczeć, pamiętajcie.
Gustaw, jak oni nie wyjdą, to ja ich zrobię slot, rozumiesz, dla Chestera?
Oni...
Zamieniłbyś mnie na Chesterka?
No kurwa.
Oczywiście. No, znaczy to zależne to jest.
I o.
On przynajmniej płaci.
Od ciebie jest to zależne, powiem ci szczerze, przyjacielu.
No powiem szczerze, tak.
Dlaczego?
On jest, to jest od ciebie zależne.
No, to jest od ciebie zależne, kogo wolę.
No.
Na ten moment jestem
No.
jestem bezstronny, bezstronny.
No, zastanów się. No to spocznij, Gustaw, spocznij.
Przecież ja nawet nie...
A
Dobra, szefie, przejdźmy tutaj do meritum.
no.
Nie chciałem zabić kadeta.
Gustawie, bo dzisiaj obserwowałem troszkę ten twój patrol dzisiaj, wiesz, i delikatnie jestem niezadowolony z, można powiedzieć, twojej aktywności na drodze.
Nie chciałem zabić kadeta. Dobrze. Jestem aktywny?
Jest jakiś zatrzymany w garniaku białym, ciemnoskóry.
No tylko problem jest taki, że jak zaczynasz pościg, to za 3 minuty kończysz pościg, Gustawie.
Przyjął. To zgłoś do Erika na
Szefie,
I ja bym prosił, żebyś dzisiaj
channelu trzecim.
ja jestem dżentelmenem i cała przyjemność po mojej stronie.
na przykład... Mhm.
Miał tyle samo czasu, co ja.
Okej.
Zawsze.
Dlatego mi się wydaje, że dzisiaj, Gustawie, patrol obejmiesz jednostką szosowo-turystyczną
Czyli widzę,
Q3.
że tylko nie w kobietach mamy tutaj judaszostwo.
I autostrada tylko, Gustawie. To znaczy?
Że żeś mnie sprzedał, szefie.
No, ale to byś nie sprzedał za 5?
Ciebie?
No.
Sprzedałbym.
No właśnie, no to o co ci chodzi? Czy jakby dostał dychę i by powiedzieli, żeby cię wyjechał, to już byś tu kurwa nawet nie przyszedł?
No i dobra. Nie opłacałoby ci się to i ty o tym doskonale wiesz.
Czemu? Gustawie, ogólnie zaprosiłem cię tutaj do biura, żeby awansować cię.
Czego? Nie podpaliłem kadeta. Nie pierdolę ten awans.
Awansuję cię na starszego oficera stopnia drugiego.
Nie. O!
W dniu
I to jest fajna zmiana.
dzisiejszym masz za zadanie nauczyć Spektra, jak być tak dobrym jak ty.
O! Jego się nie da nauczyć.
No wiem, bo poznał babę, to już nie jest nasz Spektr, ja wiem.
Tak, ja powiem ci tak, szefie, powiem
Ja jestem Markusem
10 lotów za Gustawa?
ci tak.
kobiet.
No oczywiście.
Czym ty jesteś?
Marką, firmą,
No, szkoda, że
No,
niezawodność.
kappa, kurwa.
jesteś, no.
Przepraszam.
To!
Pocałuj mnie w p***.
Tutaj. To się drzesz, pisika, gdzie masz opony?
No, bardzo dobrze, ja tego Speedo w ryj.
Ała!
Haha, je cię zbido.
Prawie. Ja naprawię.
Co, jak ty kurwa straciłeś opony wszystkie?
Poproszę opony. Wjechałem w swoje kolczatki.
Ja cokolwiek i do picia.
Gratulujemy. Sklep jest naprzeciwko przecież.
Chmielnicki, a co się dzieje znowu?
No głodny jestem jak cholera, zaraz kurwa wykituję. Weź mi pomóż.
A będzie akcja dzisiaj? Akcyjka?
Będzie dzisiaj fabułka, będzie kurwa.
Zapłać, Janek.
Dobra. Tylko pamiętaj. Pamiętaj. Pisz z anonima, dobra?
Dobra, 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 dawaj, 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 zaraz padnę, no.
Co?
No dawaj, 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 bo ja tutaj zaraz wykituję, no.
Ale ja nie mam nic. Ja mam wytrych jedynie.
No jak nie masz nic do picia, jest? Kurwi.
Ale jeszcze ci mogę gorączkę zbadać. O. 39. O ty kurwa. O, jesteś pierwszą osobą, co suszarki dostała.
No kto by się spodziewał, kto inny mógł dostać?
<laughs> I prosiłbym o zmianę numerów na dachu.
To zaraz Janek ogarniesz.
Na 401.
To odznaka się zmieni? Ty, a to Niksander wygrał?
Wygrał, ale go zastępuję.
A czemu nie Thomas Shelby Wielki, jak był drugi, ha?
No bo nikt drugi raz na PiS nie zagłosuje.
Bo to naprawione.
No ale jeszcze numery!
No to przecież ty zmieniasz głąbie numery, a ja ci tylko to wstawiam. Ale napiwek w bonach musi być. Żebym był bogatszy od Speedo, bo Speedo to się wkurwia, jak bony dostaje.
Proszę.
No i tyle, dziękuję.
Odejdź, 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 odejdź! Przepraszam, przepraszam, mówiłem odejdź, sorry, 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 kurwa, sorry. Chcesz kanapkę? Ła, kurwa, jesteśmy kwita, sorry, sorry.
No i teraz cię kurwa jadę.
Nie, nie, zostaw. Człowieku, chciałem kopnąć radiowóz, odpierdol się ode mnie. <laughs> Chińczyk, nie, nie reaguj, nie reaguj, pan policjant ma prawo. Przepraszam,
Pamiętaj, że nie ma osoby, która mnie pokonała na pięści w Los Santos. Nie ma.
Tak, dlatego ja się poddaję, kurwa, zostaw mnie. Chcesz kanapkę? Chcesz kanapkę? Spokojnie, spokojnie.
Nie, dziękuję.
No na pewno, a może kolki byś się napił albo lemoniady.
Oj, kurwa, takiej zero bym się napił zimnej suki takiej, że bierzesz trzy łyki, wypier...
Kurwa.
ci krtań i...
To proszę, dla ciebie tutaj leży.
O, bardzo dziękuję. Wypiję z nim. Myślę, że ona jest tabletką G, żebyś je potem wykorzystał.
Nie, no co ty, no co ty. Też sobie coś.
Jak tam u ciebie? Dobrze tam jest? Fajnie wszystko?
Ty, no dostałem dzisiaj biuro, ja pierdolę, jakie dojebane.
No i fajnie ty.
No nie wiem, gdzie to jest, ale takie popieprzone, wielkie, zajebiste, nie?
Ja myślałem, rozumiesz, że ty będziesz znowu idiotą, który będzie szukał, rozumiesz, zaczepki. A tu się
Samsung, wyjmuj aktówkę! Do chuja!
okazało, że ty, rozumiesz, chyba znalazłeś swoją drogę.
A weź, kurwa, już mi ryje czosnek, ileż można, ale no fajnie jest, no nie wiem, nie narzekam na razie póki co.
Jestem ciekawy, kiedy cię przyłapię znowu na sklepie.
Nie, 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 ale wiesz co, ja ci powiem tak, poczekaj.
A gdzie jest ten Getomil?
A, W kolejce na pociąg chyba, z tego co mi ten tam krzyczą. Ale to pewnie po tym to już se wejdzie. Coś miałem powiedzieć. A, wiesz co, czasami to już naprawdę się wydaje, bo wiesz, tak jak jeszcze kurwa na sklepie, jak pojadę po kanapkę to spoko, ale ostatnio przyrzekam ci kurwa na swoją rękę. Jadę na stację, a tam jest zatrzymanie, nie? No mówię nie, nie, nie.
I znowu ty?
Ta, i znowu mnie jeszcze chcieli poddawać, bo tam były jakieś negocjacje, ale ja mówię, nie, już puśćcie mnie, bo mnie naprawdę kurwa powiążą.
A z Samsungiem co? Będzie coś z niego?
To...
O. No niestety, najsilniejsze ogniwo odpada ostatnie. <laughs> Halo, szef mówi.
A tutaj też kurwa szef.
O kurwa. Dzień dobry.
Z czego ty kurwa szefem jesteś? Klozetu kurwa?
Tak, tak, szefie klozetu. Tak.
Słyszałem, że se kurwa nie radzicie.
Jak wy sobie radzimy, szefie? My po prostu w...
Słyszałem, żeś kurwa komendant, ale nie komendant, bo nie umiesz kurwa być komendantem.
No bo ja nie mam dostępu do tabletu, nie mam dostępu i do sejfu nie mam dostępu.
Coś ciebie za kurwa komendant. Ty, a do kibla masz dostęp?
Mam, szefie, już wyczyszczony, wylizałem go.
No to jak do kibla masz dostęp, a nie kurwa do tabletu, to znaczy, żeś klozetowy.
To jestem komendant klozetowy, szefie?
Ja.
To mam teraz przyjmować ludzi w kiblu?
No.
No ale to adwokatura to nie wejdzie, ja z sędziami rozmawiam, z prokuratorami, kurwa ugody załatwiam, żebyśmy nie płacili pieniędzy.
Kurwa i zapach kup.
No jaki? Czarnej kanapy?
Jak czarnej kanapy.
No bo na czarnej kanapie różne.
Za 5 minut w twoim biurze, w kiblu.
Dobra, czekam. Mam spotkanie z Sony Rightwillem, żegnajcie. Co oni robią? Wytłumacz mi to.
Mam wrażenie, że naprawdę taki przyjemniejszy jest.
Tu są jakieś zawody czy co?
No strzelamy, Janeczku, Janeczku, strzelamy, spokojnie, no nic się dzieje, no to przecież policja...
Ale to trzeba O, pyk! No ty
Przepraszam, przepraszam, Janeczku,
No ty
Wiedziałem!
No szefie!
Oj, szefie, szefie, przepraszam,
Szefie!
Szefie, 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 tu jest medyczka, szybko!
Dlaczego on do nędzy leży? No ja ledwo przyszedłem.
Dzień dobry, witam.
Witam.
454, oficer Pietrucha, najszybciej awansujący oficer w tym mieście.
Tak?
Dzień dobry. Tak, tak.
On mnie postrzelił, on mnie postrzelił.
No,
Szefie, zaraz przyjedzie.
Ja pierdolę, jakim cudem.
Szefie, zaraz...
Następne pół godziny będę na niego czekał.
Nie, spokojnie.
Który to go
5 minut, 5 minut.
Który go
Z głodu pewnie.
Z głodu, szefie, z głodu, tak.
A to pokaż mnie. No pokaż.
Psz, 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 psz.
No.
To kurwa masz komendanta postrzelonego i stoisz tu kurwa zapierdalaj na...
Biegnę, no. Kurwa, Janek,
Kurwa, nazwa klipa. Zawody to trzeba pyk.
On nas wypierdoli dzisiaj, wiesz o tym.
Nie no, ciebie nie, ale mnie pewnie ze 3 razy. Szybko, bo czeka na mnie Sonny Ridgefield.
Pomagam, chodź tu.
Szybko, proszę cię.
Damy radę.
Janek jak coś przed drzwiami czeka.
Proszę cię. Dziękuję. Dziękuję.
Opatrunek, będzie dobrze.
Dziękuję. Wstałem. Dziękuję, jesteś super. Brawo dla ciebie. Jej. Jej. Jadę, pa. Kurwa, jaki agent ty. <laughs> Jaki to agent jest. <laughs>
Jedyne co mi pozostaje, to powiedzieć ci, trzymaj się.
<laughs> Tylko czego, jak on jest coraz chudszy? Jezus. Nie powiedziałem tego.
Ty, a w ogóle To gdzie są...
Witam.
Witam, witam. Już cały jesteś?
Oczywiście, że to było draśnięcie tylko w tatuaż.
Draśnięcie, jak się zaraz pierdolę, to po pierwsze nie będziesz miał jedynki, a po drugie nie będziesz miał pracy.
Szefie, nie wolno bić na służbie!
<laughs> Kurwa, pisi Janek, Pisicela. LSPD.
Aha, kurwa, aha!
<laughs> Pan policjant. <laughs> W porządku pilnuje.
Moglibyśmy już wyremontować, kurwa, tą komendę, szefie.
Ja zresztą mam informację, kiedy będzie.
No kiedy?
Nie powiem.
Ale przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Na rowerku jechałem 2 godziny, 44 kilometry. Jechałem.
No.
Nie jestem No.
Naprawdę? <laughs> Ale nie pytałem.
Ale tak powiedziałeś, że jak zobaczysz mnie na rowerku, to będzie BCSO. A ja jechałem 2 godziny.
Kurwa, to nie był prawdziwy rower.
5-5 do komendanta Pisikeli.
Ja nie mogę teraz, bo jestem u***ny w biurze.
Powiedziałem na rowerze.
Szefie.
Prawdziwym,
szefie, ale ja znalazłem rower.
Z dwoma naciskami napędzającymi k***a siłą koła.
Ale ja znalazłem rower, to tam i godo, że za drogi.
O kurwa, te rowery to teraz są takie ceny, że ja pierdolę.
No 15 koła.
Ale co, gravel?
No tylko.
Czy jakiś...
Tylko.
Znaczy, ty masz za grubą dupę na gravela, byś kurwa koła pogiął.
I że tobie to przechodzi przez kurwa gardło. Że to...
No i...
Judaszu, ty, to ja cię na mojej piersi kurwa wychowałem.
<laughs> Ale znaczy...
Uchroniłem cię przed tym, żebyś, rozumiesz, nie zasnął na wieczny odpoczynek. A ty mi teraz będziesz mówił, że ja mam za grubą dupę.
A tylko troszkę.
No troszkę to nie że mam stówkę.
Myślałem, że se z rangą nie potrafisz poradzić.
No nie da rady. No niestety Lincolna nie ma, Jacka też nie ma.
No ale ja jestem.
No właśnie, więc potrzebowałbym zmienić numer odznaki na ksanderowy i stopień też na ksanderowy. Chyba się w systemie nie pojebie, jak będą 2401.
Zaraz zobaczymy, czy kurwa jak to zmieni, będziemy mogli rozmawiać dalej.
<laughs>
<laughs>
Nie, no będzie dobrze. Sierżant drugi teraz jestem, jakby to miało pomóc.
Nie. O, dobra. Już ci zmieniłem stopień.
Numer oznaki?
A co numer odznaki, no to chyba zostaw sobie, nie?
411?
No a jaki teraz ci dać?
401. Chyba że już się przyzwyczajamy do 301, no i fajnie. Ale by było, kurwa, ale by było.
Nie, poczekaj.
301 Janek Picikela, cukrzyk.
Dobra, już masz, zobacz sobie, wszystko gra. No i gra.
Szefie, za te wszystkie zasługi dla stanu?
Co? No co kurwa, i kadet i komander kurwa na cenie?
Kurwa, jakby ten departament mamy budować? To co? To Pietrucha ma być nade mną i Billy Babę, tak?
Ale ty, ale jak budować? Przecież to ty zawsze chuj robiłeś kurwa inni ja ty opierdoliłeś się.
No tak mnie szef szkolił. Ludzie są od zapierdalania, a my od liczenia.
Dobra, w sumie prawda. Dobra, masz tutaj jakiś kurwa argument.
No właśnie. Ja sobie tak ludzi dobierałem, żeby zapierdalali i nie czuli, żeby zapierdalają. <laughs>
Dobra, masz już ustawione.
Sprawdzam! No i fajnie. To idę się teraz...
A jak ty to robisz tak, że za każdym razem jak to z kieszeni wyciągniesz, to tam kurwa przekreślasz i wpisujesz nowy stopień, co?
Nie mogę ci, szefie, powiedzieć.
Nie powinieneś tego kurwa wymienić? Na przykład i wydrukować ci nowe pojemniki, kurwa tam w dziale IT?
Szefie, tak szczerze?
No tak kurwa, dziwnie, dziwnie się zachowujesz.
Ja już to miałem już to przygotowane od w ogóle początku, jak tutaj się zatrudniłem. Ja mam na wszystkie stopki mam w kieszeni.
Mhm. Tak, to pokaż kurwa kapitana. Jakoś tak wcześniej szybciej pokazywałeś.
Przecież to kurwa przekreśliłeś.
No szefie, bo ja jestem przygotowany na wszystko.
No nie, na tamte nie były przekreślone.
No ale na kapitana nie byłem przygotowany, bo mi Jacek powiedział, że tak...
Że byłeś przygotowany i miałeś wszystkie przygotowane.
Szefie, bo ja byłem przygotowany na w ogóle BCSO.
Jednak nie miałeś wszystkiego przygotowanego. Tak? To pokaż. Odznakę BCSO.
Mam ją w... Szefie, mam ją w serduszku.
Dobra, przestań pierdolić.
Co z szeryfostwem?
Gówno.
Kurwa.
Mam nadzieję, że satysfakcjonuje cię moja odpowiedź.
Tak, szefie, dziękujemy. Dziękujemy.
Nie wiem, z Jackiem gadaj i z tym drugim.
Ale z nim się nie da gadać, bo on jest za drogi.
Jak za drogi?
No za drogi. Szef był tańszy w utrzymaniu.
Kurwa, to ile proponujesz?
No tak jak zawsze, dycha.
100% przez najbliższe 2 miesiące.
Janek.
No, 100% kurwa. No.
Gdzie jest moje dofinansowanie?
Oszuście!
Ichu! Idę.
No i ciekawe co powiesz, ciekawe co powiesz. Ciekawe co powiesz, kurwa, że co? Że i co powiesz? No i co? I będzie 30 na ryj przyjęte. <laughs>
Aj, czego tyle jadów w twoim głosie?
Jutro będziemy mieli odpowiedź co do dofinansowania.
No, co tam?
A to może Nelson powie.
A możemy w biurze pogadać?
A jak wy wyglądacie, przepraszam?
A jak, komendancie?
Rzucili nam piach w oczy.
Co
Ja nie mam jednego oka.
Na Bazyl? Pół mózgu.
A on nie ma nogi i mózgu, no to się zalicza.
Potrzebne jest BCSO, no potrzebne jest kurwa BCSO.